Siemanko. Ładnie popadało, powiem wam. Yy... Nie, a tak naprawdę yy... nie wiem, ile spadło, ale gdzieś koło trzydziestu litrów na pewno. Przez dwa dni. Czy trzy? Już nie pamiętam, chyba. No, ostatnimi dniami sp- spadło około trzydziestu litrów, także jest luks. Yy... No i co? Za to tu się wziąć? Ci ludzie pokosili trawy. Na razie belowania nie ma, koszenia nie ma. Yy, ale pokażę wam, bo mam awarię yy, kosiarki. Tu się stanęło, no co? Yy, to te, to nie te łożysko. Nie, te. Nie, nie te. Bo tu było... O. Tutaj było na tej piaście łożysko podwójne, dwa rzędy kulek. No i co? I się rozsypało to. I po... popsuło tryb. Tak jak widzicie. O. No i co z tym? A, to tu obudowa jest ten na łożysko. I co? Yy, łożysko pewnie się da dokupić, bo to jest jakieś nietypowe, no ale tryb już ten nie będzie chodził, także yy, na internecie są, yy, jest kosiarka rozwalona, także w środę jadę do gościa, kupuję całą to kompletną z tym, z łożyskiem i będzie luks. Pytaliście się mnie jeszcze o jałówkę. Także jest ona, jest jałóweczka, już wam pokazuję. O, leży sobie tam. Elegancko tu sobie na wybiegu chodzi na trawce. A dzisiaj jeszcze pokażę wam. Yy, idę, już wam pokazuję. Dzisiaj będę robił porządki w stodole, bo mam takie jeszcze zeszłoroczne siano. Takie gorsze, tu z, ty, z tego perzu sianego. Yy, tu jest, kurde, ze czterdzieści bel jeszcze. No i przyjedzie dzisiaj kolega, to zabierze za jakieś tam, za jakieś tam drobne pieniądze, żeby mi to się nie walało. A sobie tutaj w stodole zrobię po tej stronie warsztacik elegancki. O, a tu jeszcze wam pokażę kosiarkę. E, Zobaczcie, jak tu pobiło. Ale to nieważne. Ten tryb jest dobry, bo obkręcałem. Tu aż jak wy, wyciachało. Tu musiałem śrubę obciąć. Zaraz ją wykręcę, bo się w środku kręci. I co? To będzie chodzić. O. Idę wam jeszcze pokażę, bo yy, nie mogę znaleźć takiego paska do New Hollanda. Yy, może mi ktoś powie, jaki to jest numer paska, bo to jest potrójny pasek do napędu pochyłego w Biz- w Bizonie, mówię. W New Hollandzie. I może bym zamówił na internecie, bo no chyba, że przy okazji gdzieś pojadę do miasta jakiegoś, kupię ten pasek jak będzie. No tylko, że mniej więcej muszę rozmiar znać, nie? A tego rozciągnie, roz, rozciągniętego nie chce mi się mierzyć, bo wiecie jak to jest. O, to jest ten pasek, a on idzie, już wam pokazuję. A ten pasek idzie tu, napędza. Stąd to jest potrójny pasek, idzie tu. I potrzebny mi jest taki pasek, o tu się włącza yy, ten yy, header. No. Tak ogólnie to tu pasek leży tutaj. Do tego, bo musiałem zdjąć, żeby tu się dostać. Jeszcze muszę tylko akumulatorki sobie dokupić, bo tamte były na nic. Po dniu roboty już na drugi dzień nie można było odpalić normalnie. O, na razie tu jest wszystko git. No a tu to wszystko słońce. Yy, tu to wszystko, co tu jest, tam to jest tu, ten cały warsztacik musi przejść do yy, stodoły. Tam sobie zrobię elegancko miejsce, żeby tutaj już nie było tego barachła i tutaj będzie sypane zboże. To będzie sypane zboże. Yy, no. No może nie wiem, czy ten łańcuch jest dobry, czy niedobry. O, bardzo tu nie ma luzu, bo można same łopatki dokupić, bo są do kupienia tutaj. Rozwiercić te nity i na śrubki normalnie dać. Bo tak jak widzicie, to już nie ma tych gum. Sam metal jest już. No nie wiem. Muszę pomyśleć nad tym.
Czy to nada się jeszcze. No, a co jeszcze do kukurydzy? Wystraszyłem się, kogut pieje. Co jeszcze do kukurydzy? To pryskałem tym Lumaxem, to... Tak jak pisaliście, on perzu nie bierze. Coś tu taki jakiś, kurde, jest ten. Jakieś wygładzone wszystko. O co tu chodzi? No, yy, muszę czymś od perzu popryskać. Jeszcze kukurydzę. Bo zaraz będzie więcej niż osiem liści, już potem nie popryskam. Już fajnie u nas na terenie jęczmienie yy, żółknął. Zaraz i będzie rzepak yy, brązowieć. Także jest dzisiaj już czternasty. Jeszcze miesiąc. Daj Boże, żeby żadnych burz nie było, czy tam czego. O! Łyżeczka. Mieliśmy ją piaskować, malować, ale niestety tam... No, nieważne co. Na razie się trzyma. Piach woziła już. Wszystko woziła już, także ładowarka wytrzymuje na razie i łyżka wytrzymuje. Także nie ma tragedii. Pisaliście, że będzie wszystko pękać. A to nie. Kurde, jeszcze muszę te R C W zrobić. Bo w tym roku planuję yy, raz, dwa, trzy, no ze cztery tiry wapna rozwieść i pewnie tam jeszcze u kogoś. To na pewno. I właśnie nie wiem, czy... Znaczy muszę go zrobić, tu ramę tylko zrobić, bo tu resztę wszystko działa. I właśnie nie wiem, kurde. Bo widziałem gdzieś tam, gdzieś tam kiedyś coś tam. O kurwa. A nie, kręci się. Myślałem, że się nie kręci taśma. Kręci się. Że z takiego rozrzutnika jak ja. To już nie pamiętam, kto to na YouTubach miał taki ten, taki rozrzutnik przerobiony, że tylko adapter z R C W miał wstawiony. Może mi podpowiecie w komentarzach, kto takie coś ma. Bo kurde, to jest mały ten R C W tam.
No zobaczcie, zabierał bely i w beli był Jerzyk. Idź Jerzyk. Wyniosłem go w trawkę. Dobra, ja się z wami żegnam. To by było dzisiaj na tyle. Troszkę wam opowiedziałem co i jak. Yy, także zostawcie łapkę w górę. Subujcie kanała, żeby być na bieżąco. Także elo.